Gospodź z wam oh Czytania Czytanie Świętego Ewangelia wit Того часу Ісусу з'яв Петра, Йоанна та Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілія, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном. А прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові. Наставнику, добре нам тут бути, зробимо три намети: один тобі, один Мойсеєві, і один Іллі». Він не знав, що говорити. Коли він що говорив. З'явилася хмара і отінила їх. Вони ж залякалися, як ввійшли в Хмару. І почувся голос із Хмари, який промовляв: Це син мій вибраний, Його слухайте. Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. A one mówczaly i nikomu w te dni niczego nie rozpowiadaly pro te, co pobaczaly. Słowo Ekscelencjo, od Czej Leone, nasz pastoriu, wseczesni świecznicy, bo poświęceni osoby, drogi sestry, ulubieni u Chrysta, braty i sestry zbrani w ten wieczór, tut w Brajliwskim hrami na początku nocnego czuwania, jakie odbywa się każdego roku. Jezuelska rozpowiedź o przeobrażeniu Pana, czyta się podczas dzisiejszej liturgii, na symbolicznych znaczeń. Góra, światło, chmara to duże charakterystyczne dla Bożych odkryć w Biblii znaki. Jezusu zjawu Petra. Йоанна та Якова та піднявся на високу гору помолитися. І сталося, що, коли він молився, вигляд його обличчя став інший, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним були це Мойсей та Ілія. Ці останні Мойсей Ілія – są świadkami, które potwierdzają wiednienia apostołów i wskazują na to, że Wszechodkrojenia prowadzi do Jezusa. Dodatkowym i niezaprzeczalnym potwierdzeniem jest głos Ojca, jaki każe: To syn mi wybrany, go słuchajcie. Co nas naprawdę stało się? na hori tabor. Proobrażenia Jezusa mało na zmicić ty wiru apostoliów i przygotować ich do przeżywania strażdani i śmierci Jezusa. Proobrażenia także demonstruje, że sława jawle na Jezusom dosięga się strażdania, ta śmierć. Jak i każda teofania, to kto Odkrywania bożestwenności. Przeobrażenia gospodnie wyklekaje zachoplenia, ta blachowinia, a także i strach. Ośczomu św. Petros z początku skazał dobre nam tu buty, a czego zmyć? Jak opisuje ewangelista, uczni wpali neć i duże zliakali się. U wschodniej tradycji chrystianstwa światło przeobrażenia Hospodnia widznało się w piątym stolici. Do nyni wono zajmuje jedne z najważniejszych miejsc u liturgijnym kalendarzu chrześcijańskiego wschodu. oschodu przeobrażenia jest takoż częstym motywem u wschodniej ikonografii. Na zachodzie pierwszy zlatki proces święto datuje się siódmym, ta ósmym stoliciąm. Wono na było większe hmm. poszerzenia podczas chrystowych pochodów, kiedy palomnictwa do Świętej Ziemi były duże popularnymy, zokrema na hory tabor, jak uważają do horyjego przeobrażenia Hospodniu. W 1457 roku Papa papą III jak wyraz wdzięczności za перемogę nad Turkami z dobutu pod Belgradem 6 sierpnia 1456 roku wwił jego to święto do liturgii w tej katolickiej cerkwi. W 1964 roku papa Pawła VI odwiedzał górę Tabor, podróżując świato i ziemi jak palomnik. To tryszki історії. Подія на горі табор відкриває одну важливу істину. Досвід Божої слави не є призначений для того, щоб тримати його лише для себе самого, а для того, щоб спуститися з ним у долини та поділитися ним з іншими, з тими, хто занурений. u Temryawa My baczymy, że z początku święty Petro doswim nie chciał powracać On by wolił się z przeobrażonym Isusom i nie się pro sprawy, co zostały poza du. Jednak niece było Bożym namirom, Bożej wolą. Biblijna historia wczyt nas braty dobry doswit u doliny, gdy często brakuje nadziei ta motywacji do naszych krys, i tych maleńkich, osobistych, rodzinnych i tych wielkich, jak na przykład wina, jak przeżywamy w naszej kraju. Kiedy czytajemy Святе письмо, ми бачимо, що Бог любить гори. Як у старому, так і в Новому Завіті. Найважливіші події в історії спасіння відбувалися на горах. Пригадаймо собі, на вулканічному масиві Арарат зупинився ковчег, коли то потопні води почали відступати. Гора Морія стала свідком жертвопринесення Авраама. На вершині синаю Бог передав свої заповіді Ізраїлю. У нагірній проповіді Ісус дав народу всім вісім блаженств. На Оливній горі Він, Божий син, молився перед своїми страстями. А на голові були спокутовані гріхи всього світу. На кожній з цих вершин відбувалося щось значуще, що вплинуло на стосунки між Богом і людством. Преображення Господнє одна з найважливіших подій у житті Ісуса, це чудо, що сталося у присутності трьох апостолів, також сталося на горі. samotnemu pałorbi w Galilei pod nazwą Tabor. Czego nas naucza Góra Tabor? Tabor w języku hebrajskim Har Tabor oznacza wysoka werzyna. Ona wznosi się mniej na 600 metrów nad рівninem moria. Ta welično wysocie nad ją. Bóg lubi takie góry, izolowane i wciąż dostępne, co wymagają opuścić komfortu. Jezus ujawnił Piotra Iwana i Jakowa ta, ta podniósł się na wysoku górę. Za czasów Jezusa ludzie nie chodzili w góry dla zadowolenia, jak dzisiejszimi turysty. Można sobie ujawnić, że kiedy apostołowie się na górę tabor, oni w swoich sercach zapytali siebie, czemu Jezus wziął ich tam. Oni być, byli duże zdziwieni, kiedy Spasytel zjawił się im w świetnym wyglądzie. Potem oni zrozumieli, że doliny, chociaż zróżni ta bezpieczni nie dawali możliwości zobaczyć realność z innej точки wzoru. Ich niezdziwienie szybko zmieniło się w zachoplenie. Nastawniku, dobre nam tu buty, zrobimy trzy namety, jeden Tobie, jeden i jeden Ili. Drogi braty i sestry, u każdego z nas jest swoja góra tabor. Dla odnych to będzie czas prowadzony z bliskimi, w simii. Dla innych realizacja swoich marzeń. jeszcze dla innych jakaś religijna, duchowna podija, coś, co szczo pozwoli nam przetworzyć się i takim czynom stawać jeszcze bardziej pełnocynymi. Na pewno każdy z nas przeżywał coś podobnego w swoim życiu. Takie momenty w wewnętrznej radości ta odczucia przebywania w potrzebnym miejscu w potrzebnym czasie. My często znajdujemy coś podobnego podczas naszych górskich mandrywok. Podczas górskiego pochodu można nie tylko i się ta widpoczyty, Krasata, suvorysz górskiego ландшаftu, jak mało co w świecie zmiczniają naszą wiarę w to, co myje tylko poroszenka przed syłami przyrody i możliwością górskich wierzchin. góry tanuć jak wisk przed Panem, przed Panem i ziemi, jak co mówi autor 97. psalmu. Ludzie zawsze szukali boжественных elementu w górach. Monasterii, skyty. Tam miejsca de procwitala duchowność, były zasnowani nie w nezenach, A na górskich werszynach, często w nadzwyczajno niesprzyjatliwych umowach, Pidwiszeni między niebem i ziemleju, daleko od budenności, ta daleko zamierzamy za zony komfortu. Ktoś napisał kolesi że góry ⁇ to ikona Boga i tajemnictwo Wszechświatnego. I trzeba powiedzieć, że lepiej sformułować nie można. A co się dzieje się, kiedy my już odkryjemy swoją górę-tabor? Momenty radości i zadowolenia, duszewni przeżycia nie powinny zostać tylko dla nas. Якщо у нашому житті є щось, що справді приваблює нас, що справляє, що серце б'є швидше, треба показати це іншим. Навколо нас щораз більше, ніж це ми собі усвідомлюємо людей, які занурені у темряві, особливо в ці останні роки, коли триває війна. Можливо, наша гора табор також допоможе до того, що хтось інший перетвориться. Петро не хотів спускатися. Він би волів залишитися з преображеним Ісусом і не думати про те, що залишилося внизу, але це не те, що Бог має на увазі. Гора табор була однією з останніх зупинок Ісуса перед Єрусалимом. Po sławie, jaką apostoły przeżyli w obecności Przeobrażanego i Chrystusa, miało stać się coś zupełnie innego. Przeobrażanie Pana miało wzmocnić uczniów przed prynyżeniem, jakie miał przeżyć Jezus. Nasze gory, tabor, również nie trwają wiecznie. Jeśli my teraz przeżywamy coś pozytywne, dobre. Jak na przykład ce ce to palomnictwo, to święto, tut, ce czuwanie, to потрібно це zapamiętać. Gdy kiedy wyniknie kryza, a ona rano czy późno my znamy że ona też wreszcie wreszcie zakończy się. Biblijna historia przeobrażenia Господнього na górze Tabor, Вчить нас брати і заносити наші, наш хороший досвід у долини нашого життя. Пам'ятати його та ділитися ним з іншими. Але ми не можемо залишитися тут назавжди. Не можемо залишатися на наших горах табор. na zawsze. Mm. Nasza spotkanie z Bogiem, nasza spotkanie w modlitwie sponuje nas zejść z góry. My zaproszeni powrócić się w na równinę, to znaczy do naszego zwyczajnego codziennego życia. I tak będzie mm. takoż i po tym naszego świat Tam, w naszym codziennym życiu, w naszej dolinie, My znajdziemy wszystkich tych, którzy są przyzwyczajeni problem, problemów, chorób, niesprawiedliwości, a dzisiaj także realności i wyniki winy, błędności materialnej ta duchowej biedy. I my, posłani, bute świadkami ta posłancami nadziei, szczególnie zaraz, kolu w Wsaleńskiej Cerkwie przeżywamy jubilejny rok якого девізою є бути паломниками надії. Надія, бо завжди нас надихає. Боже Слово, яке ми отримуємо, має зростати в нас, має нас наповнювати надією. А це здійсниться лише тоді, коли ми його проголошуватимемо. jak my przyjmujemy Boże Słowo, jak my zaproszujemy Jezusa Chrystusa w nasze życia, przez modlitwę, przez święte tajemnictwa, przez spowiedź, przez święte przysłanie, jakie my przyjmujemy tutaj. Jak my zaproszujemy Jezusa, to nie dla tego, żeby poklasnąć go w jakiś kontener. Kon żeby przechowywać go tylko dla siebie. Ale żeby dać go innym. To chrystianie pokłanianie. To nasze pokłanianie. ce nasze życie chrystianie. Przyjmować Jezusa, żeby potem dawać go innym. Drogi brate i sestry, Za kilka dni my świętujemy uroczystość uspienia Przesw. Dywy Marii 15 sierpnia. Ale ona znamy je i tu dzisiaj, bo ona zawsze jest z nami, nasza Boża Matka, nasza Mama. Ona zawsze jest z nami, aby zaprosić nas, słuchać jej Syna Jezusa, a co dnia robić to, co On nam mówi, jak ona to powiedziała u Galilejskiej Kani. My możemy po prawdziwym dowierzyć siebie i same z niej My nauczymy się czy się przez modlitwę, przez różne duchowe przeżycia na nasze góry przeobrażenia. I przeniknąc się w Lubię, która w Bogu, zająć się światłem wiary, napełnieniem nadzieją, my możemy spuszczać się, Передавати віру, надію та любов цілому світу, Яких, який цих Божих чеснот віри, надії та любові дуже потребує, особливо сьогодні, особливо тут, в Україні, пригніченої ярмом війни. І будьмо впевнені, що саме з Ісусом Христом і з Марією. nasze świadczenia wiry, nadziei i ta lubowi pryniesie szczedri plody. Amen.